Nieznana choroba, która stanowi poważne zagrożenie dla zdrowia publicznego, zabiła już ponad sześćdziesiąt z tysiąca dziewięćdziesięciu sześciu zakażonych według U N, stan na dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego, w prowincjach Basankusu i Bolombie. Epidemia rozpoczęła się dwudziestego pierwszego stycznia w wiosce Boloko w Demokratycznej Republice Konga, po tym jak troje dzieci zjadło martwego nietoperza, według Biura Światowej Organizacji Zdrowia w Afryce. Wszyscy trzej krwawili z nosa i zwymiotowali krwią przed śmiercią. Inne ofiary doświadczyły gorączki, wymiotów, krwawienia, bólu głowy i stawów. Dzieci w wieku poniżej pięciu lat pochodziły z tej samej wioski, gdzie od stycznia zmarło czworo kolejnych dzieci. Wkrótce tajemnicza choroba pojawiła się w pobliskiej wiosce Danda, zanim rozprzestrzeniła się jeszcze bardziej. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego wirus Ebola zabił dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób we wschodniej części D R K, podczas gdy Marburg w ciągu ostatnich dwóch lat w sąsiednich krajach zabił co najmniej pięćdziesiąt sześć osób. Ale testy wykluczyły oba wirusy. Szczególnie niepokojące jest tempo, w jakim ta tajemnicza choroba zabija swoje ofiary w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin od wystąpienia objawów. To jest właśnie to, co jest naprawdę niepokojące, powiedział Serge Ngalebato, dyrektor medyczny szpitala Bikoro w Demokratycznej Republice Konga. Choroba wydaje się mieć niższy wskaźnik śmiertelności, około dwunastu procent, niż Ebola czy Marburg, co ułatwia transmisję. Urzędnicy do spraw zdrowia ostrzegli również, że słaba infrastruktura opieki zdrowotnej D R K zwiększa ryzyko dalszego rozprzestrzeniania się, co wymaga natychmiastowej interwencji na wysokim szczeblu w celu powstrzymania rozprzestrzeniania się epidemii. Chociaż urzędnicy nie spekulowali, czym może być ta choroba, osiemnaście przypadków zostało wysłanych do laboratoriów w celu przeprowadzenia testów po drugim wybuchu epidemii. Testy te dały wynik negatywny w przypadku innych chorób krwotocznych, takich jak Ebola, ale w niektórych przypadkach wynik testu był pozytywny na malarię. Wiadomość ta pojawiła się tuż po tym, jak w zeszłym roku w D R C walka z chorobą X zabrała sto czterdzieści trzy osoby z tysiąca zakażonych.